Pomysł narodził się już wiele lat temu, brakowało tylko czasu na realizację podzielenia e-kursu na mikroelementy, które byłyby dosyć dostępne i pełne interaktywnych treści. Interaktywnych mam tu na myśli dla początkującego analityka programistyczne zadania ze wskazówkami i rozwiązaniami, z interpreterem kodu, z pomocą i tłem teoretycznym. Oj, potrzeb jest sporo. Przede wszystkim język programowania. Programowania nie tylko pisania własnych programów, ale przede wszystkim programowania analiz danych. Nauka języka dla studentów pierwszego roku inżynierii danych, języka R, bądź Python w kolejnych latach i samej analizy danych. Czyli po części będą to mikrosekcje i krótkie tutoriale interaktywne na e-kursie, zawierające zadania programistyczne, a także zadania programowania analizy danych. Innowacyjność polega na wdrożeniu programu, projektu microlearningowego na e-kurs obu przedmiotów dla studentów inżynierii danych, zarówno Descriptive Statistics, jak i Mathematical Statistics. I takie sekcje microlearningowe będą zawierały interaktywne tutoriale, krótkie tutoriale wideo oraz treści udostępniane na zajęciach laboratoryjnych i ćwiczeniowych, czyli będą to przede wszystkim raporty interaktywne, również raporty z laboratoriów, które odbywają się na sali, ale będą to raporty profesjonalne dla analityka, wiadomo, profesjonalne analityczne raporty z analiz opisowych, również z wnioskowania matematycznego i statystycznego dla przyszłych analityków, które będą w formacie dostępnym dla osoby, która zupełnie nie jest zaznajomiona z analizą danych.